Witam kochani, tak jak obiecywałam, dzisiaj podam Wam rytuał miłosny. Postaram się mówić powoli, abyście zdążyli zapisać, ale nie wiem, czy to mi wyjdzie, bo jakoś nie leży to w mojej naturze. Tak więc zatrzymajcie sobie tam filmik, jeśli coś nie zdążycie sobie zapisać. W każdym bądź razie jest to magia miłosna, jeśli chcemy do swojego życia przyciągnąć jakiegoś partnera, jakąś miłość, bo jesteśmy sami. Lub też na horyzoncie pojawił się już nam ktoś i chcemy spróbować wzbudzić w tym kimś uczucia. Pamiętajcie, nie jest to rytuał spętania. Tu wzbudzamy uczucia, jeśli jest to możliwe, tak? Bez szkody dla kogokolwiek. Taki rytuał wykonujemy bez względu oczywiście na fazę księżyca w dzień Wenus, czyli w piątek. W piątek najlepsza godzina ku temu jest godzina 21. No oczywiście, jeśli jest to niemożliwe, no wybierzcie jakąś inną, ale dobrze by było, gdyby to były właśnie godziny wieczorowe. Także piątek, godzina 21 byłby czasem idealnym. <clears throat> Odpowiednie akcesoria, które będą nam niezbędne przy wykonaniu tego rytuału, to jest jedna różowa świeca, jedna czerwona świeca, miedziany pierścionek, bransoletka lub moneta. Coś, co jest okrągłe. Nie może być to przedmiot miedziany, który jest po prostu kanciasty, tak? Symbol związku, czyli no tak jak tu właśnie wspomniałam, pierścionek, moneta do tego może służyć jak najbardziej. Lusterko. I teraz zwykłe lusterko, takie jak mają dziewczyny do makijażu. Tylko że te lustra zazwyczaj są dwustronne. W takim przypadku zaklejcie tą drugą stronę, aby nam nie odbijało tego, co jest po drugiej stronie. W tym lusterku mają się odbijać świece i wy sami. Nie to, co jest na przykład za lustrem. Także drugą jego część po prostu zaklejamy. Olejek fiołkowy, kwiat róży i jaśminowe kadzidło. To jest wszystko, co potrzebujecie do tego rytuału. Rodzaj magii oczywiście magia miłosna. I teraz podam Wam <clears throat> krok po kroku, jak wykonuje się taki rytuał. Oczywiście stół rytualny, to już było wcześniej, ma być przygotowany do rytuału, więc ma być czysty, pozbawiony wszelkiego rodzaju rzeczy, komputerów, nie wiadomo czego, co by tam się znalazło, a nie powinno się znaleźć. Na stole rytualnym powinny być tylko przedmioty, które służą do wykonania danego rytuału. Wpierw zapalamy kadzidło.
Następnie namaszczamy świecę olejkiem, tak? Czyli tym olejkiem, który fiołkowym, który był wspomniany wcześniej. Ustawiamy świece obok siebie, jedna obok drugiej, tak aby się odbijały w naszym lusterku. Połóż między nimi miedziany przedmiot, czyli między jedną świecą a drugą świecą kładziemy ten pieniążek, obrączkę, czy też jakiś pierścionek. Oraz kwiat róży, tak? Czyli to tak ma być, jak tu położycie sobie świecę, jedno po drugim. Pierścionek, pod tym kwiat róży. Zapal najpierw różową świecę, a później czerwoną. Wyobraź sobie przy tym rozkwitającą miłość, tak? Czyli albo kobietki czy mężczyźni, którzy szukają tej miłości, wyobrażają sobie, że znaleźli tą jedyną, czy tego jedynego, a osoby, które chcą w kimś wzbudzić te uczucie, no po prostu wyobrażają sobie, że między wami to uczucie tutaj rozkwita. Następnie wpatrując się w płomienie świec, trzykrotnie powtórz. I tutaj podam Wam regułkę, jaką 3 razy powtórzycie, mówiąc, patrząc w lustro, tak? O Wenus, piękna Pani, Ty miłością władasz, w ludzkie serca ją wkładasz. Spraw, by miłość i mnie dotknęła, swym urokiem objęła. Bez niczyjej szkody, dla piękna i urody świata tego. Z wolnej woli mojej i mojego miłego. I tu osoby, których dotyczy to, że już mają to coś na horyzoncie, mogą wypowiedzieć imię tej osoby, tak? Czyli na przykład mamy tu Jasia, Stasia, Elżbietkę czy Krysię. Tu wypowiadamy jej imię. Niech tak się stanie. I tymi słowami, kończymy. Trzykrotnie powtarzając właśnie to zaklęcie, tak? Świece pozostawiamy do wypalenia, aż wypalą się zupełnie. Jeśli zdarzyłoby się tak, że świece Wam zgasną podczas rytuału, nie zapalajcie ich od nowa. Widocznie wystarczy. Druga sprawa, no też nie zapalamy świec zapalniczką, robimy to zapałkami. Płatki róży zasuszamy i po prostu chowamy w jakimś bezpiecznym miejscu, tak, żeby nam ktoś tego nie wyrzucił. A miedziany przedmiot Nosimy przy sobie tak długo, aż nam nasz rytuał nie zadziała, czyli aż nie odnajdziemy tą miłość swojego życia, czy ten ktosiek się po prostu tam z nami nie zwiąże. No też nie przesadzajcie, bo tak jak mówiłam wcześniej, nie będzie pół roku sygnałów z tym ktosiem, odpuszczamy. Widocznie nie możecie z nim być, tak? Także sobie dajemy spokój. <clears throat> Jak już to się spełni i poznacie tą swoją ukochaną osobę, albo ten ktoś się z Wami zwiąże, przedmioty wszystkie, czyli te płatki róży, ten pierścionek czy obrączka, po prostu wyrzucamy do wody. Pamiętajcie, wody płynącej, rzeka, jezioro, jakiś inny akwen z wodą. I tutaj stojąc tyłem do wody na brzegu, nie oglądając się za siebie, wrzuć ów przedmioty przez lewe ramię, tak? Czyli możemy to spakować w coś, no, w chusteczkę białą, czy no nie woreczek, bo to <clears throat> nie ma być w woreczku, to się ma po prostu tam rozłożyć. Te płatki róży i ten miedziany przedmiot zawijamy w tą chusteczkę i tak jak mówiłam, przez lewe ramię wyrzucamy do tej wody. Proszę pamiętać, aby to później wyrzucić, aby to nam w domu nie zostało, bo no, trzeba to oddać, tak, żeby to potem, co dostaliśmy, co otrzymaliśmy, się nie popsuło nam, no to musimy ten rytuał doprowadzić do końca. A zakończenie rytuału w tym przypadku jest wyrzucenie tego za siebie do wody. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten rytuał Wam się przyda. Jeśli będziecie chcieli mieć jeszcze inne rytuały, także jak najbardziej piszcie. Podam Wam, nie wiem, czy na zdrowie, czy na poprawę związku. No, jaki rytuał Was po prostu interesuje. Dziękuję za lajki, dziękuję za subskrypcję. Mam nadzieję, że dalej będziecie subskrybować mój kanał i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.